Często budujemy poczucie własnej wartości na podstawie tego, jak jesteśmy odbierani przez innych. Partnera, rodzeństwo, rodziców, współpracowników. Tak jakbyśmy mówili do siebie: ok, jeśli Ty widzisz we mnie wartość, to może i ja w to uwierzę. Tylko że ten obraz może być mocno zniekształcony. Dlaczego? Bo osoba, która nie potrafi kochać, to ona nam tego nie okaże. A to wcale nie oznacza, że nie jesteś jej warta tej miłości. Czy nie jesteś wart tej miłości. Ktoś, kto patrzy przez pryzmat na przykład swojej zazdrości, swojego krytycyzmu bądź lęków, no to raczej będzie nam umniejszał, będzie nam wytykał błędy. Tak? I osoba, która nie widzi w sobie wartości, nie zobaczy też i tej wartości w tobie. I kiedy my na podstawie takiego obrazu zaczynamy budować swój obraz, swoje poczucie własnej wartości, to tak naprawdę budujemy obraz, który jest fałszywy. Nie jest prawdziwy. To tak jakbym przeglądała się w brudnym lustrze i myślała, że ten brud jest na mojej twarzy. I co wtedy robię? Zaczynam się jeszcze bardziej starać, zaczynam szukać potwierdzenia, a właściwie staję się wręcz jakby w pewien sposób uzależniona od tego, aby zobaczyć potwierdzenie swojej wartości w cudzych oczach. Tracimy wtedy to, co jest najważniejsze, a myślę sobie, że wtedy tracimy swoją prawdę o sobie. A przecież poczucie własnej wartości nie przychodzi z zewnątrz. To jest coś, co możemy odnaleźć w sobie. I nie poprzez, nie poprzez zasługi, tylko poprzez to, co naprawdę w nas gra. To jacy jesteśmy naprawdę. Czasami trzeba się zatrzymać i mam dla Was takie trzy pytania, które chciałabym Wam przeczytać. Ja, ja te pytania w ogóle udostępnię, ale przeczytam Wam je i spróbujcie sobie je zadać. Pierwsze pytanie. Czy to, co o sobie teraz myślę, to naprawdę moje?
Czy przypadkiem nie oceniam się przez pryzmat cudzej niedojrzałości? I trzecie pytanie, czy osoba, w której oczach szukam potwierdzenia, umie widzieć głębiej niż powierzchnię? Chciałam Wam przez te pytania też przypomnieć, że wartość to nie opinia, że poczucie własnej wartości nie przychodzi z zewnątrz.